Tak coś takiego doświadczam i doświadczyłem coś takiego, jak się śpiewaliśmy i jak się modliliśmy. Dwie takie rzeczy. Miłość Bożą, która jest tutaj, która naprawdę istnieje. I tak się właśnie zastanawiałem się nad tym, nad tą właśnie miłością, że świat tego nie widzi, że ludzie tego nie widzą. Bóg działa, Bóg działa, cały czas Bóg działa, tak jak Jezus mówił, że Bóg działa. I właśnie, a drugą rzecz o modlitwie taką właśnie, takie coś doświadczyłem, że Bóg przyjdzie po swoją własność. Bóg chce odebrać swoją własność z powrotem. Ale właśnie i wysłał swego Syna po to, Jezusa Chrystusa, żeby tą własność oczyścił. Bo Bóg chce właśnie czyste to, żeby to było czyste. I tak właśnie to do mnie docierało właśnie, jak się modliłem, że Bóg zechce swoją własność z powrotem po prostu, bo to jest Jego. Bo Duch Boży, który po prostu w człowieku jest, jest Jego. Boga własnością to jest. I Bóg zechce odebrać to z powrotem, tą własność, ale nie przyjmie tego brudnego. Dlatego właśnie to do mnie dotarło, że posłał swojego Syna Jezusa Chrystusa, żeby to oczyścił, żeby mógł to przyjąć z powrotem. To jest właśnie piękne, że właśnie Bóg chce nas oczyścić, chce tą własność z powrotem. Chwała Bogu.